No ładny jest ten kościół.
Ładny, ładny.
Taki, on jest najładniejszy chyba, w, jak jest ciemno, jak jest same światło tylko w środku, nie?
Mhm. Szczęść Boże, witamy Państwa z kolejnej świątyni w ramach Beskidzkiego Muzeum Rozproszonego. Ksiądz Szymon Tracz tym razem opowiadał będzie o łodygowickiej świątyni, o kościele pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Jest ksiądz u siebie, u swojego patrona,
Tak, jestem u swojego patrona, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Ale trzeba tu wspomnieć, że Kościół miał, ma też drugiego współpatrona, świętego Stanisława, biskupa i męczennika.
którego gdzieś po drodze w sumie zagubiono trochę.
Tak, on gdzieś nam się tutaj zgubił, aczkolwiek to dla naszej terenów południowej Małopolski, ale też w ogóle dla, dla diecezji krakowskiej, czy obecnie archidiecezji krakowskiej, czy Polski, no jest to główny, główny patron, więc osoba, którą w tym momencie musimy tutaj wspomnieć.
Zwłaszcza, że od niego wszystko się zaczęło.
Tak, od niego się wszystko zaczęło i tutaj rzeczywiście ten kult świętego Stanisława był ważny i istotny, aczkolwiek patrocinium, czyli wezwanie apostolskie, jak w tym wypadku świętego Szymona i Judy Tadeusza, obu apostołów, świadczy o starożytności tego wezwania, bo rzeczywiście jesteśmy w kościele, który stanowił centrum parafii wzmiankowanej po raz pierwszy w spisie Świętopietrza, czyli tej daniny na rzecz Stolicy Apostolskiej, już w tysiąc trzysta siedemdziesiątym trzecim roku. Więc jest to parafia o średniowiecznym rodowodzie.
Kolejna parafia o takim rodowodzie, ale z zupełnie innym kościołem. Łączy kościół łodygowicki z gilowickim to, że są drewniane, natomiast ich bryła jest inna.
Jest inna, dlatego że w, będąc w Gilowicach widzimy bryłę, która jest charakterystyczna dla struktury architektonicznej pogranicza śląsko-małopolskiego. Wyraża się to przede wszystkim w tym, że ta świątynia ma jedną kalenicę dachową, czyli jeden dach jest poprowadzony nad prezbiterium i nad nawą. Natomiast innym wariantem jest, kiedy te dwa podstawowe człony kościoła drewnianego mają własne dachy, czyli jest kalenica nad nawą główną, nad nawą i osobna kalenica jest prowadzona nad prezbiterium. Oczywiście do tego mamy jeszcze pomocnicze aneksy, czyli zawsze zakrystia. Ta zakrystia była budowana od strony północnej. Charakterystyczne jest też to, że te stare zakrystie nie miały wejścia na zewnątrz, tylko do zakrystii wchodziło się przez kościół. Było to związane z zapewnieniem bezpieczeństwa dla przechowywanych tam paramentów liturgicznych. Natomiast w Łodygowicach mamy do czynienia ze świątynią, która jest świątynią barokową. Kościół w Gilowicach jest przykładem kościoła późnogotyckiego, co widać w proporcji czy też w formach dekoracyjnych. Natomiast tutaj powstała świątynia, która została wzniesiona w tysiąc sześćset trzydziestym czwartym i trzydziestym piątym przez, przez ten, ten czas właśnie ówczesny proboszcz, ksiądz Stanisław Kaszkowic, przy współpracy kolatora Stanisława Warszyckiego, to był dostojnik krakowski, który, do którego klucza dóbr należały Łodygowice i parafianie wznieśli obecny kościół, w którym się znajdujemy. I ten kościół został poszerzony o dwie kaplice boczne, które powstały po tysiąc siedemset czterdziestym ósmym, bo wtedy mamy zapis wizytacji biskupa Załuskiego, że jeszcze kościół nie ma kaplic, ale właśnie ich struktura architektoniczna wskazuje na to, że te kaplice powstały niedługo po tej wizytacji i one są tak usytuowane naprzeciwko siebie, że mamy wrażenie, że ten kościół ma nawę poprzeczną, tak zwany transept. Ale to trzeba pamiętać, że to są dwie, dwie kaplice boczne.
W ogóle bryła tego kościoła, jak patrzymy na niego z zewnątrz, sprawia wrażenie tak trochę pozlepianej z różnych części.
Zgadza się, jest takie pierwsze wrażenie, ale z drugiej strony też widzimy pewną jednorodność, mianowicie jest to kościół, który od strony wschodniej ma przepiękną artykulację dachów. Te dachy gontowe, które pokrywają zarówno przestrzeń prezbiterium, nawy, czy obu kaplic, czy też zakrystii oraz sobót, które okalają kościół.
W odróżnieniu od gilowickich zabudowane.
Tak, są to, są to właśnie bardzo malownicze rozwiązania. No, proszę Państwa, znajdujemy się też w jednym z największych drewnianych kościołów na terenie diecezji bielsko-żywieckiej, takich kościołów, który no, poprzez swój rozmach architektoniczny budzi podziw i, i zachwyt.
Jeśli chodzi o naj, to mamy tutaj jeszcze inny naj, nie tylko największy, ale najwięcej kapl- ołtarzy, nie kaplic.
Tak, rzeczywiście w tym kościele znajduje się aż dziewięć ołtarzy. Osiem możemy zobaczyć we wnętrzu, natomiast dziewiąty jest usytuowany w kaplicy ogrójcowej dobudowanej od wschodu, prezbiterium. To też jest bardzo ciekawe rozwiązanie, dlatego że kaplice ogrójcowe mają rodowód średniowieczny. One były budowane, one były budowane właśnie z myślą niesienia pewnego pokrzepienia dla tych, którzy opłakują swoich zmarłych. Bo musimy pamiętać, że aż do tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku, do patentu cesarza Józefa drugiego, cmentarze znajdowały się wokół kościołów. Dopiero właśnie cesarz austriackiego monarchy sprawił, że w całej ówczesnej monarchii austriackiej, w tym też na ziemiach zabranych, czyli jeśli chodzi o Galicję, cmentarze zaczęto lokować poza miejscowościami ze względu na epidemiologiczno-sanitarne uwarunkowania.
No, tutaj daleko nie poszedł ten cmentarz.
Tak, on został tylko przesunięty, natomiast generalnie wszystkie cmentarze były lokowane właśnie wokół, w obrębie parkanu kościelnego. Dziś już tylko zostały nikłe ślady. Ale od wschodu budowano, bo zresztą mamy takie przykłady też w architekturze murowanej, tak zwane kaplice ogrójcowe, gdzie ukazywano Chrystusa modlącego się w ogrodzie, przeżywającego agonię konania. Więc to była taka pociecha dla wiernych, którzy przychodzili na cmentarz opłakiwać swoich, wier-, swoich bliskich, i, ale też przygotowanie do własnej śmierci, czyli taki, takie nabożeństwo w stronę właśnie Chrystusa modlącego się w ogrodzie oliwnym. Tu w Łodygowicach jest pewnego rodzaju jakby zamienność, dlatego że w tej kaplicy nie mamy Chrystusa w ogrodzie oliwnym, ale Chrystusa frasobliwego, takiego Chrystusa, który jest tuż przed męką. Też bardzo czczony wizerunek.
To też typowa, typowe przedstawienie dla tego regionu.
W ogóle dla, dla, dla Polski no, ten układ Chrystusa to tradycja sięga późnego średniowiecza, a został ten Chrystus frasobliwy rozpropagowany przez grafikę Albrechta Dürera, który to, która to bardzo szybko rozeszła się po Europie i stąd też te przedstawienia Chrystusa cierpiącego. Ale warto tutaj jeszcze wrócić do tych sobót, o których mówiliśmy, bo soboty to takie ciekawe rozwiązanie, które wydaje się nam bardzo archaiczne, ale ono, ono również pojawiło się w siedemnastym wieku. Wcześniej te kościoły sobót nie miały. Mianowicie one mają podwójną funkcję. Pani zwróciła uwagę, że te soboty w Łodygowicach są zabudowane. Z kolei w Gilowicach kościół otaczają soboty, które mają formę arkadową. Dzieje się tak ze względu na dwa czynniki. Po pierwsze, soboty miały za zadanie ochraniać podwalinę kościoła od wody, czyli żeby tą wodę deszczową, która ze stromek dachów czy śniegów spadała na, na, na Fundamenty były jak najdalej odsunięte, żeby te podwaliny po prostu nie ulegały destrukcji, ale równocześnie one dawały schronienie. Schronienie tym, którzy przychodzili na liturgię już wczesnym rankiem albo poprzedniego dnia. Pamiętajmy, że do czasu Soboru Watykańskiego drugiego nie było mszy świętych wieczornych. Więc jeśli mieszkańcy przychodzili z odległych stron, no to wtedy mogli pod tymi sobotami się zatrzymać. Ale też te soboty właśnie oszalowane pełniły funkcję takich magazynów, gdzie można było różne rzeczy kościelne przechowywać.
To, co znaleziono w łodygowickich sobotach, które były tak pięknie zabezpieczone.
Na pewno ducha pobożności tych, którzy tutaj przychodzili, to, to jest jedna rzecz. Ważniejsze są chyba strychy. I tutaj strych zakrystii, gdzie urządzony jest skarbczyk, jest niezwykle ciekawy, interesujący, dlatego że mamy tu w Łodygowicach zachowany bardzo bogaty zespół szat liturgicznych z siedemnastego i osiemnastego wieku. To są ornaty, to są też kapy i palki, a więc te przedmioty, które związane są z, z celebracją Eucharystii. No i tutaj też bogaty zestaw, zestaw świeczników czy też feretronów, a wśród nich unikalna zasłona wielkopostna.
Zaraz do zasłony wielkopostnej wrócimy, bo to jest coś, o czym warto porozmawiać dłużej, ale ja zapytam, tworzone jest Beskidzkie Muzeum Rozproszone. Mówi ksiądz o eksponatach, które są w skarbcu. No i co z tego, skoro nikt ich nie może oglądać?
Tak, na ten moment nie można ich oglądać, ale właśnie w ramach Beskidzkiego Muzeum Rozproszonego Kościół w Polance Wielkiej będzie pełnił funkcję skarbca, gdzie w masywie podwieżowym, w profesjonalnych gablotach będziemy mogli pokazywać właśnie na, naprzemiennie paramenty nie tylko z kościołów drewnianych, ale z całej diecezji, w, oczywiście w określonym kluczu, tak żeby można było te tkaniny liturgiczne, czy naczynia liturgiczne, czy inne przedmioty związane z liturgią można było prezentować. Także w momencie, kiedy uruchomimy nasz beskidzki szlak w ramach Beskidzkiego MuRo, to wtedy będę mógł Państwa zaprosić do Polanki Wielkiej, aby właśnie z tymi precjozjami diecezji bielsko-żywieckiej móc się zapoznać.
W tym roku już za późno, ale w przyszłym na pewno będzie można obejrzeć zasłonę wielkopostną w Łodygowicach.
Tak, to wyjątkowa rzecz, dlatego że w Łodygowicach zachowała się zasłona wielkopostna, która powstała w warsztacie cechowego malarza, a zaraz dwóch malarzy tak naprawdę, Antoniego i Wincentego Chrząstkiewiczów, którzy działali w Żywcu. Zasłona została wykonana w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku i była przeznaczona do zasłaniania ołtarza głównego, dlatego że to jest potężne płótno cztery metry na cztery w formie kwadratu, gdzie ukazano w układzie ramowym sceny związane z Męką Pańską. I o ile podobnego rodzaju zasłony zachowały się na przykład w Jabłonce na Orawie, tam mamy najstarszą siedemnastowieczną zasłonę i dwie osiemnastowieczne z przedstawieniami pasyjnymi, to okazuje się, że nasza zasłona z Łodygowic jest wyjątkowa w ogóle w Europie Środkowej, dlatego że tu mamy ramowy podział, gdzie jest kilka scen. Centrum stanowi ukrzyżowanie, u góry mamy ukazaną ostatnią wieczerzę, po bokach pokutującego świętego Piotra i świętą Marię Magdalenę, natomiast po bokach ukrzyżowania z kolei przedstawiono scenę podniesienia krzyża i scenę opłakiwania Jezusa. Natomiast poniżej przedstawiono scenę modlitwy w Ogrodzie Oliwnym i scenę pojmania Jezusa w Ogrodzie Oliwnym. Kompozycja tych scen jest niezwykle ciekawa. W mojej opinii właśnie Chrząstkiewicz, ojciec Antoni, musiał być w północnych Włoszech. I to jest rok tysiąc osiemset czterdziesty drugi. Pamiętajmy, proszę Państwa, że wtedy, jak mawiał mój pradziadek, był bardzo szczęśliwy, że urodził się w kraju, do którego należała Wenecja. Bo rzeczywiście Wenecja w ramach monarchii austro-węgierskiej była na równi połączona jak Żywiec i Bielsko i inne miejscowości Podbeskidzia właśnie z całym ówczesnym światem. Więc ta podróż do Lombardii nie była już tak trudna i skomplikowana jak wcześniej. Natomiast kompozycja właśnie pojmania Chrystusa i ostatniej wieczerzy zdradza wpływ malarstwa przy pojmaniu Giotta z kaplicy Scrovegni w Padwie. Oczywiście, że Chrząstkiewicz mógł mieć do czynienia z wzorami graficznymi, bo wiemy, że takimi się posługiwał, czego przykładem stanowią chociażby stacje drogi krzyżowej, które zachowały się właśnie tutaj w Łodygowicach z tysiąc osiemset czterdziestego roku, które z kolei były wzorowane na wzorach graficznych protestanckiego drukarza, który w Augsburgu na początku osiemnastego wieku wydał książeczkę z stacjami drogi krzyżowej jako drzewo rytnicze. I na ich podstawie artyści miejscowi w Polsce komponowali kompozycje do swoich stacji dróg krzyżowych.
Ale te akurat są bardzo rozbudowane.
Tak, bo rozbudowane są właśnie te kompozycje, które były we wzorach graficznych. Natomiast tu trzeba zaznaczyć, że Chrząstkiewicz zastosował kolorystykę. Kolorystykę, która jest charakterystyczna dla, dla kompozycji Giotta. Czyli nie widział czarno-białego, nie było przecież zdjęć kolorowych, a więc nie miał do czynienia z grafiką czarno-białą, ale musiał widzieć te kolory na żywo. I podobnie kompozycja Ostatniej Wieczerzy i kolorystyka i pewne detale zdradzają to, że mógł oglądać Ostatnią Wieczerzę w Mediolanie Leonarda da Vinciego. A więc tu widzimy, że te dwa wielkie dzieła z północnych Włoch w jakiś sposób odcisnęły się na lokalnym malarzu, skądinąd bardzo sympatycznym, bo jak patrzymy na to jego pełne uroku, takie empatyczne przedstawienia religijne, bo w nich się specjalizowali obaj artyści, Chrząstkiewiczowie z Żywca, to rzeczywiście one mają taki niezwykły urok, ale też taki szlif z takim powiewem europejskim.
I tak nagle Wenecja, Italia trafiła do Łodygowic.
Tak, Łodygowice w ogóle miały szczęście do niezwykłych wydarzeń. Fundator kościoła, ksiądz proboszcz Stanisław Kaszkowic, który był także proboszczem w Radziechowach, to bardzo barwna postać. Mianowicie to za jego staraniem utworzono dekanat żywiecki. Dekanat żywiecki, który został powołany na początku siedemnastego wieku, utworzył go biskup krakowski Piotr Gębicki. Dlaczego? Dlatego, że Żywiecczyzna pierwotnie należała do dekanatu oświęcimskiego. Ale w momencie, kiedy wzbierała soła, wtedy księża nie mogli jeździć na kongregacje dziekańskie. No i to był argument do tego, żeby powołać własny, własny dekanat. I pierwszym dziekanem dekanatu żywieckiego został właśnie ksiądz Kaszkowic. I to były czasy potopu szwedzkiego. I proszę sobie wyobrazić, że ksiądz Kaszkowic, który był takim dziarskim proboszczem, zebrał prawie stuosobową grupę górali żywieckich, którzy poszli z odsieczą Jasnej Góry, obleganej przez szwedzkie wojska. No i mamy taki zapis właśnie w kronice Andrzeja Komonieckiego, kapitalna kronika, kapitalne dzieło do zrozumienia historii Żywiecczyzny, gdzie ten oddział rozbił spory, sporą grupę, spory oddział szwedzki, który szedł znowu, aby zasilić oblegające wojska szwedzkie na Jasnej Górze. I niektórzy mówią, że gdyby ten oddział doszedł do Jasnej Góry, to mogłoby się tak stać, że ta Jasna Góra by się nie obroniła. Więc mamy tu jakiś taki wpływ, jeśli chodzi o obronę jasnogórskiego sanktuarium. I tu jeszcze trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, mianowicie Komoniecki zapisuje takie niezwykłe wydarzenie, że ci nasi górale, którzy wędrowali pod przewództwem księdza Kaszkowica, w pewnym momencie znaleźli się w wąwozie. I w tym wąwozie naraz pojawił się zakonnik, zakonnik bernardyński, który mówi im, że muszą wyjść z tego wąwozu natychmiast, bo na jego końcu jest zasadzka szwedzka. I rzeczywiście oni obeszli ten wąwóz i rozbili ten oddział i wszyscy wtedy uznali, że tym zakonnikiem był święty Antoni Padewski. I dlatego jak wrócili do Żywca, ufundowano w obecnej konkatedrze, a w dawnej farze żywieckiej, ołtarz ku czci świętego Antoniego. Tu w Łodygowicach także mamy ołtarz, ołtarz świętego Antoniego.
To skoro mowa o ołtarzach, to obejdźmy je wszystkie.
Ale może zanim przejdziemy do ołtarza, to chciałem jeszcze powiedzieć o jednym świętym, który właśnie w Łodygowicach jest szczególnie widoczny. Mianowicie mamy tutaj dwa przedstawienia świętego Kazimierza Królewicza. I można się zastanowić, dlaczego akurat święty Kazimierz Królewicz. Dlatego, że Żywiecczyzna jeszcze miała jeden bardzo ciekawy epizod, mianowicie były to dobra królewskie. Dobra królewskie rodziny Wazów. Polskie prawo w Rzeczypospolitej Obojga Narodów zabraniała królowi posiadania na własność, na własność ziemi. I po Komorowskich, którzy władali, władali Żywiecczyzną, te dobra żywieckie wykupiła z ich rąk królowa Konstancja, żona Zygmunta trzeciego Wazy. Ale żeby mogła je wykupić, musiała uzyskać zgodę Sejmu. I ta zgoda była. I rzeczywiście dobra żywieckie, dobra żywieckie były, dobra żywieckie były wykupione przez królową i zarządzane przez królową Konstancję, która fantastycznie zapisała się tutaj w historię, w historię naszej Żywiecczyzny, bo podniosła z upadku wiele parafii, chociażby parafię w Radziechowach, w Milówce, a jej synowie znowu mieli dużą estymę, jeśli chodzi o, o Żywiecczyznę. Sama królowa w Żywcu nigdy nie była. Natomiast w, dynas- w rodzinie Wazów czczono świętego Kazimierza Królewicza. Zresztą imię Kazimierz było nadawane synom królewskim, jak chociażby Jan Kazimierz. Tak? Mamy w Rajczy Matkę Boską Kazimierzowską, czyli obraz, kopię obrazu jasnogórskiego, który król podarował do Rajczy, właśnie kiedy górale przyszli prosić o pozwolenie na budowę nowego kościoła parafialnego. No i tutaj w Łodygowicach ten święty Kazimierz funkcjonuje. Warto też jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, że dochody z dóbr żywieckich były przeznaczone na utrzymanie liturgii w kaplicy wazowskiej na Wawelu.
Przy katedrze na Wawelu właśnie dochody, które Żywiecczyzna przynosiła, były między innymi przeznaczone na tą liturgię. Czyli mamy tutaj taki element królewski związany z dynastią Wazów, z potopem szwedzkim. Z te Łodygowice tutaj oczywiście nabierają prawie że centrum świata.
Centrum świata.
A jeśli chodzi o ołtarze, to zachowały się dwa ołtarze siedemnastowieczne, które później zostały przekształcone. Jeden ołtarz kaplicy bocznej północnej to jest ołtarz, który dziś dedykowany świętemu Franciszkowi z Asyżu, ale pierwotnie był to ołtarz Bractwa Świętych Aniołów Stróżów. I to bardzo też kolejna ciekawostka, mianowicie bractwo, przywilej na zaprowadzenie Bractwa Aniołów Stróżów mieli Paulini. Paulini jasnogórscy.
Czyli znowu wracamy na Jasną Górę.
Znowu wracamy na Jasną Górę, ale proszę Państwa, pamiętajmy, że to właśnie z Żywiecczyzny w tysiąc sześćset jedenastym, druga po Łowickiej, wyszła pierwsza pielgrzymka piesza, gdzie Żywiecczyzna do dziś systematycznie właśnie z przerwą na czas zaborów pielgrzymowała na Jasną Górę i to, te związki tutaj były bardzo mocne. No i ten ołtarz ma takie cechy właśnie siedemnastowieczne i elementy tej dawnej snycerki. I drugi ołtarz świętego Antoniego, który także, obraz jest późniejszy, ale figury, dekoracja ornamentalna jest siedemnastowieczna. Z kolei ołtarz główny to i dwa ołtarze boczne, które są przy łuku tęczowym, to są ołtarze, które powstały już pod koniec osiemnastego wieku. Widać tutaj taki oddech genialnych projektów Francesca Placidiego, włoskiego architekta, który pracował dla Zygmunt, króla Jana trzeciego Sobieskiego i dla królów z dynastii Wettynów, dynastii saskiej, który tutaj wprowadził takie bardzo ciekawe formy, formy architektoniczne, bo w tych ołtarzach nie mamy kolumn. Nie mamy kolumn, te kolumny zostały już usunięte w samym zamyśle artysty, a w ich miejscu pojawiły się takie rokokowe pano, które zapowiadają już nowy nurt, jeśli chodzi o stylistykę w sztuce europejskiej. I bardzo ciekawy ołtarz główny, rozbudowany ołtarz, który jest taki dwuczęściowy, bo z jednej strony mamy strukturę samego ołtarza, czyli stołu ołtarzowego i ustawione na nim tabernakulum. Potem mamy przestrzeń wolną, tak żeby można było to obejść i cała ściana prezbiterium wypełniona jest retabulum już architektonicznym, gdzie po bokach ustawiono figury Abrahama i, i króla, króla Dawida. I to rozwiązanie jest takie charakterystyczne dla Śląska Cieszyńskiego. Warsztat Weissmanów, który bardzo prężnie działał we Frydku To jest taka cała rodzina snycerska. On właśnie realizował tego rodzaju ołtarze i takim ołtarzem, który pierwszy stanął na Żywiecczyźnie z tym rozsunięciem ołtarza, stołu ołtarzowego z tabernakulum od retabulum, to jest ołtarz w Sanktuarium Matki Boskiej Rychwałdzkiej. I podobny ołtarz też z tej samej pracowni znajdował się w Jeleśni. Czyli tutaj miejscowi snycerze, wzorując się na tych skądinąd bardzo dobrych realizacjach, w Łodygowicach po prostu zrobili podobną, podobne, zastosowali podobne rozwiązanie.
W Gilowicach nie zdążyliśmy powiedzieć o ścianach, o tym, co one nie tyle kryją, a wręcz odwrotnie ujawniają, co pokazują, co przedstawiają polichromię. Tutaj barwnie, przepięknie, no i groźnie Bóg Ojciec.
Tak, rzeczywiście. W Gilowicach nam umknął jeszcze jeden szczegół, który warto tutaj przypomnieć. Mianowicie na początku siedemnastego wieku Żywiecczyzna miała szczęście do takiego artysty, który nazywał się Fabian Sobinowicz. Wspomniany dziejopis żywiecki Andrzeja Komonieckiego zaznacza, że był on autorem polichromii we wszystkich kościołach Żywiecczyzny. To była bogata spuścizna. Najpiękniej mogliśmy te polichromie oglądać jego autorstwa w kościele w Łękawicy, który niestety w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w październiku spłonął. I ten zespół przepadł. Ale w Gilowicach nad sklepieniem wtórnym zachowały się na zaskrzynieniach właśnie pasy z przedstawieniami proroków ze Starego Testamentu, właśnie będące polichromią Fabiana Sobinowicza. I Fabian Sobinowicz również dekorował kościół w Łodygowicach. Mam takie przypuszczenie, że ta zasłona wielkopostna, że ona mogła powtarzać rozwiązania tej siedemnastowiecznej polichromii, którą jeszcze Chrząstkiewiczowie oglądali w Łodygowicach, a której dzisiaj już nie widzimy, dlatego że ta barwna polichromia, którą, polichromia, którą dziś patrzymy, to jest polichromia już młodopolska, wykonana na początku dwudziestego wieku. Te polichromie spotykamy w wielu naszych kościołach na Podbeskidziu, one były bardzo popularne, a przypomnę, że ich matką tak naprawdę jest polichromia Kościoła Mariackiego zaprojektowana przez Jana Matejkę, który to inspirował później Stanisława Wyspiańskiego i jego słynną polichromię wykonaną dla Franciszkanów w Krakowie, a później
Ostatnio mocno kontrowersyjnie odnowioną.
Yy, tak, ale ta kontrowersja wzięła się stąd, że yy, nie do końca zrobiono właściwą kwerendę yy, i mieliśmy tutaj do czynienia z pewnym rozejściem się, yy, bo inaczej wygląda realizacja na ścianach, a inaczej wyglądały projekty, a jeszcze inaczej wyglądały zdjęcia archiwalne.
I to, to sprawiło właśnie, że, że ta dyskusja się zrobiła taka bardzo, bardzo, bardzo żywiołowa. Ale to dobrze, kiedy społeczeństwo się interesuje prowadzonymi pracami.
Bardzo dobrze, bo jest to pretekst, żeby przyjechać, zobaczyć na własne oczy, samemu sobie wyrobić opinię, do czego Państwa bardzo serdecznie także tutaj zapraszamy.
Tak, Kościół w Łodygowicach, muszę powiedzieć, jest, jest jednym z najlepiej wyposażonych, jeśli chodzi o ołtarze świątyń na Podbeskidziu. Jest to rzeczywiście realizacja godna, godna zobaczenia i poczucia tego klimatu, tej wielkiej historii, która, której Łodygowice mogły uczestniczyć.
A dzięki Beskidzkiemu Muzeum Rozproszonemu nabiera jeszcze bardziej blasku.
Tak byśmy sobie życzyli i bardzo byśmy tego chcieli.
Dziękujemy Państwu bardzo i do zobaczenia.
Szczęść Boże.